Makaron i duża ilość ciągnącego się podpieczonego sera to połączenie, które nie może się nie udać. Dzisiaj zrobimy najlepszego mac and cheese'a w Twoim życiu. Stary, tylko jeśli docinasz na wakacje, to nie wyłączaj tego filmu, bo dla Ciebie też się coś znajdzie, także zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od tego prawdziwego, tłustego, pełnego sera, zapiekanego mac and cheese'a. No i zaczniemy sobie od sera. Najlepiej użyć kilku gatunków, bo każdy z nich wnosi coś innego do finalnego dania. Ja mam tutaj kremową mleczną mozzarellę, która świetnie się topi i ciągnie, cheddar, który wnosi bardzo dużo smakowo, goudę i parmezan. Ten ostatni topi się fatalnie, ale daje naprawdę fajny posmak. Najważniejsze jest to, żebyście użyli trochę mozzarelli i parmezanu, a cheddar i goudę możecie sobie zamienić na inne sery. Możecie użyć sobie samego cheddara, samej goudy, pół na pół, na przykład sera gruyère. Możecie naprawdę eksperymentować. Oczywiście lista składników, dokładne proporcje i przepis będą na mojej stronie, link macie w opisie. Najważniejsze jest to, żeby wszystkie sery zetrzeć samodzielnie, bo to od razu w torebce, wiecie, takie już starte, one mają w sobie skrobie, dzięki czemu gorzej się topią. Goudę kupiłem w kawałku i sam starłem ją wcześniej. Jak widzicie, cheddar też jest w plasterkach, to ten sam, którego używałem w filmie z quesadillą, po prostu nagrywałem je jeden po drugim. Tak więc wszystkie sery ścieramy na tarce o grubych oczkach, parmezan oczywiście na małych i będziemy potrzebować odpowiednio 130 g mozzarelli, 40 g parmezanu, no i 360 g innych serów, u mnie gouda i cheddar. Wszystkie sery wsypujemy do miski, mieszamy i bierzemy się za przygotowanie sosu serowego. W komentarzu możecie mi napisać, jaki jest wasz ulubiony ser. Garnek rozgrzewamy na średnim ogniu i wrzucamy 60 g masła. Kiedy się rozpuści, wsypujemy 40 g mąki i mieszamy przy użyciu trzepaczki, tak żeby mąka całkowicie była pokryta masłem. Smażymy to przez około 2 minuty, aż unosić się będzie lekko orzechowy aromat, po czym wlewamy stopniowo 570 ml zimnego mleka. Na początku będzie to wyglądać, jakbyście coś zepsuli, ale nie martwcie się, na sam koniec będzie git. Pamiętajcie tylko, żeby mleko wlewać stopniowo i mocno mieszać trzepaczką, żeby nie powstały żadne grudki. Jeśli jakieś małe powstały, to na koniec i tak znikną. Kiedy wlejemy już całe mleko, sos zagotowujemy i gotujemy jakieś 2-3 minuty. Wyłączamy ogień i dodajemy ćwierć łyżeczki świeżo startej gałki muszkatołowej. Teraz dodajemy do niego 2/3 naszego sera, trochę świeżo mielonego czarnego pieprzu, wędzonej papryki, sosu Worcestershire, tak, tego właśnie. Mieszamy to wszystko, aż ser się rozpuści, wszystkie składniki się połączą, no i nasz ekstra kremowy, serowy sos jest gotowy. Widzicie, jakie to było proste? No to teraz bierzemy się za makaron. W garnku zagotowujemy wodę, dobrze ją solimy i wsypujemy 400 g makaronu. Użyjcie jakiegoś krótkiego, na przykład kolanek. Często słyszałem, że jak położy się szpatułkę na garnek, to wtedy woda nie wykipi, więc pora to przetestować. No i szczerze mówiąc, ten patent działa, tak więc go zatwierdzam.
Makaron gotujemy 2 minuty krócej niż instrukcja na opakowaniu, a następnie odcedzamy go na durszlaku. Tylko nie przelewajcie go zimną wodą, bo wtedy wypłuczemy z niego całą skrobię, a tego nie chcemy, bo sos nie będzie się trzymał makaronu. Wsypujemy go do sosu i dokładnie mieszamy, a następnie przekładamy do brytfanki lub naczynia żaroodpornego. Posypujemy pozostałym serem i musimy przygotować jeszcze chrupiącą posypkę. Ale zanim to zrobimy, rozgrzejcie sobie piekarnik do 190 stopni Celsjusza. Tak więc, żeby zrobić posypkę, patelnię rozgrzewamy na średnim ogniu, rozpuszczamy na niej 30 g masła i wsypujemy 50 g panko lub ewentualnie bułki tartej. Smażymy ją około 5-6 minut na złoto-brązowy kolor i doprawiamy odrobiną czarnego pieprzu. Ta posypka jest świetna nie tylko do mac and cheese'a, bo sprawdzi się też fajnie do innych kremowych makaronów, np. al limone, cacio e pepe, makaronu z pesto, penne alla vodka, naprawdę wymieniać i wymieniać. Naszego mac and cheese'a posypujemy panko i wkładamy do tego rozgrzanego do 190 stopni piekarnika na około 25 minut. Pieczemy go do momentu, aż ser na wierzchu się zarumieni i będzie chrupiący. Teraz najtrudniejsze, czyli po upieczeniu musimy mu dać odpocząć przez około 15 minut. No a po tym czasie podajemy i próbujemy. Dobra, no to pora próbować. Ja za ten przepis zabierałem się już nie wiadomo ile. Mnóstwo sera, mnóstwo węgli, to co lubię. Więc próbujemy. Wiadomo, najlepsza część to jest ten spieczony ser z góry. O mój Boże. Co ja mogę powiedzieć o tym daniu? Turboserowe.
No shit, Sherlock.
To jest fajny, taki złożony smak, wiecie, jest ta mozzarella, która jest fajna, kremowa, ciągnąca. To wszystko jest dopełnione smakiem cheddara, parmezanu, jeszcze tej goudy, którą dałem. Smak tego będzie zależeć oczywiście od tego, jakiej tej mieszanki serów użyjecie. Beszamel też fajny, czuć tą gałkę, czuć trochę taki delikatny, wędzony posmak od wędzonej papryki, od sosu Worcestershire. Naprawdę genialne. Na cheat day'a po prostu idealne, idealne. Jeżeli jesteście na diecie i nie chcecie go robić na cheata, to zostańcie kilka minut, bo mam dla Was inny fajny przepis na dietetycznego mac and cheese'a z dużą ilością białka. Czas zabrać się za naszego wysokobiałkowego, dietetycznego mac and cheese'a. Do jego przygotowania będziemy potrzebować 70 g makaronu, 35 g sera, ja użyłem tej goudy, 5 g parmezanu, 50 g jogurtu greckiego, może być niskotłuszczowy, 50 g groszku, żeby zwiększyć objętość dania, podbić witaminy i błonnik, no i 200 g upieczonego, usmażonego kurczaka lub innego chudego źródła białka. Użyjcie czegoś, co zostało Wam z poprzedniego obiadu, a jeśli nie macie żadnych resztek, no to po prostu usmażcie lub ugrillujcie pierś z kurczaka. Makaron wsypujemy do garnka i wlewamy zimną wodę, ale tylko tyle, żeby go pokryć. Im mniej wody wlejemy, tym więcej skrobi będzie w finalnym sosie, dzięki czemu będzie bardziej kremowy. Doprawiamy odrobiną soli, włączamy średni ogień i gotujemy to wszystko, aż makaron będzie al dente.
Pamiętajcie tylko, żeby od czasu do czasu zamieszać, żeby makaron nam się nie posklejał. W międzyczasie kroimy sobie kurczaka na drobne kawałki. Minutę przed końcem gotowania wrzucamy do garnka kurczaka i groszek, a następnie mieszamy. Po około 8 minutach, bo tyle potrzebował mój makaron, jak widzicie, większość wody już odparowała. Teraz wyłączamy ogień i dodajemy jogurt grecki. Mieszamy, aż wszystko ładnie się wymiesza, masło maślane. Następnie starty ser i parmezan. Kiedy sery się rozpuszczą, doprawiamy wszystko wędzoną papryką, czosnkiem granulowanym. Ja dla odrobiny pikanterii lubię dodać sobie jeszcze tabasco. Oczywiście jak zawsze sól do smaku. No i nasz dietetyczny mac and cheese jest gotowy. Taka wielka micha ma 637 kilokalorii, 56 gramów węgli, 13 gramów tłuszczu, no i aż 70 gramów białka. Tak więc makro jest kozackie, a o smaku przekonamy się za chwilę.
Dobra, no to pora próbować. Już postało tu generalnie z dobre 5-10 minut, zanim zrobiłem fotki i tak dalej. No i muszę Wam powiedzieć, że dalej jest mega kremowe. Generalnie nie mam pytań. Jest niemożliwe, że to jest tak kremowe, tak serowe i ma tak dobre makro. No mac and cheese'a generalnie nie powinno się jeść codziennie, ale to jest taka wersja, którą nawet osoba, która nie jest na diecie, myślę, że jest w stanie sobie normalnie na lajcie zjeść i wcale nie będzie narzekać, że o, to jest jakieś zdrowe, dietetyczne i tak dalej. Kurde, tu macie nie tak dużo węgli, ta porcja jest naprawdę solidna, jest dużo białka, dużo błonnika. Czego kurde chcieć więcej, no. Sos jest kremowy, jest bardzo serowy, jest troszeczkę ostre, bo podbiłem sobie to wszystko tabasco, trochę przypraw tutaj dosypałem, jest naprawdę, naprawdę git. Zanim skończę, no to dajcie jeszcze znać, którą wersję mac and cheese'a sobie zrobicie, czy tą pieczoną taką OG, czy może tą dietetyczną, bardziej zdrową, a może obie. No i co? To by było na tyle. Widzę się z Wami w kolejnym filmie. Siemanko, jeśli jeszcze to oglądasz, to chciałem Ci bardzo podziękować, bo to bardzo dużo dla mnie znaczy. Mam nadzieję, że te przepisy Ci się podobały, że zrobisz sobie jeden, może nawet dwa. Cały film był fajny, fajnie, przyjemnie się oglądało. No i co? Widzimy się w kolejnym.